A taka muzyka to Titanic? <laughs>
Może być totalnie.
Open the door. <laughs> Dobra, zaczynamy finał ósmego spotkania EXP BAR Hearthstone Fireside Brawl osiem.
No nie.
W finale Wargon kontra Jogurtas. Na razie wynik zero zero, czekamy na bany. Tylko kapków chyba nie ma, co?
Nie, długopisu szukam.
Właśnie.
O, ty masz. Mam.
Ja porzucam na Wargona swój długopis, zaraz zobaczymy, jakie klasy wypadną. My wejdziemy w Spectata do Jogurtasa, a Wargon nas zaprosi. Wargon tutaj czujny, cztery razy opuszczaliśmy streama i cztery razy znaczy, nas Wargon zapraszał.
Ja w ogóle...
<laughs> Tutaj dobrze, czuwał nad widowiskiem.
Jaki ty masz? Który to? No to?
No.
No to Jogurtas nie grasz z czym? Ciężko powiedzieć.
Co?
Czym nie grasz?
Czy nie gram?
Tak, to, to ci skreśl. Czy jeszcze nie... A, dobra, sorry.
Jeszcze nie, jeszcze myślimy, bo to ciężko decyzja.
<laughs>
My długo, długo ćwiczymy ze sobą i wiesz, to ciężko.
No, to wiesz.
Ciężko decyzja skreślić Huntera czy Huntera. <laughs> Zobaczycie, że będzie tak, że oboje skreślicie Huntera. <laughs> Chociaż te finały Face Hunter na Face Huntera też są się dobrze ogląda. Te top decki albo kto, kto zepsuje grę, bo trader że zrobi.
Dam ci szansę.
Kto wygra? <laughs> A Wargon zaczyna od B M U. <laughs> Dam, dam ci szansę.
O, kurwa. Nie wiesz.
No to Jogurtas bez czego jesteś?
Warrior?
To
Jogurtas, ty bez kogo?
Ja bez Huntera.
<laughs>
Kurwa, nie no.
No, Mind Games, patrzcie.
Nie no, po, ja ci pokażę.
Pierwszy raz w tym turnieju nie zbanowałem Warlocka.
No Jogurtas gra bez Huntera, a Wargon gra bez Warriora, tak?
Bez, tak, tak.
Czyli bez, bez Patrona i bez Cancera. No, więc zobaczymy, jak to się skończy. No to to panowie zaczynajcie, łączcie się. Mieliśmy zaczynać pięćdziesiąt pięć po, no ale chyba lecimy. Kowal zaraz powinien wrócić dosłownie na minutach. No.
Już. Przez ja to się go widzisz?
No ale zgłaszał się przez Y.
No to nie ma znaczenia. Yy, dobra.
No, przez J.
To co ci zostało?
Co?
Warrior? Co ci zostało?
Warrior, Warlock, Paladin.
Zobaczymy, został Hunter.
Druid i Warlock. Czyli...
Mój jest
Dobrze, że nie mamy tego. Hero Elimination, bo tutaj Hunter by zjechał trzy zero.
No, Elosik ciśnie legendę. tysiąc czterdzieści siedem. O, nieźle, nieźle, czterysta legend do, do góry. Czesław rozwal wszystkich. Jak, kto ma na imię Czesław? Jogurtas?
Kamerkę jeszcze tam.
Ka kamerkę tak musimy przestawić ze streamu.
Ja przypominam, wiesz, że wszystko estetycznie wyglądało.
No, Jogurtas, ten Wargon musi...
Porządnie.
Wargon musi być na streamie, no to już zmieniamy kamerkę. Zaraz podejrzę, czy go widać. No nie bardzo, to kamerkę urwało nam od internetu. Coś kabelek ją wykrzywia lekko, ale zaraz złapiemy ostrość, myślę. No dobra, może być, myślę. Trochę może przesuniemy nawet.
Nagrałem? No. To zaczynamy od razu? Co? Lecimy już?
No.
Dobra. Wargona widać, Jogurtasa też jako tako widać, więc zaczynamy. Mam nadzieję, że jako tako nie słychać. I wchodzimy w spectata do Jogurtasa. I czekamy na zaproszenie od Wargona. Żebyśmy widzieli obu graczy. No tutaj począteczek. Jogurtas otwiera kontrolnym paladynem, bo to już widzę kwadrmistrza, a Wargon wybrał Huntera. Czyżby Hunter miał
No i lecimy z finałem ósmej edycji Fireside Brawl.
ugrać pierwszą grę?
Wargony Jogurtas.
No Wargon zaczyna.
Dobra. Trzeba się, Virgo?
Już wchodzimy w, rę w rękę.
Się rozjebałeś na, na dwa fotele?
Wchodzimy w rękę Wargona. Tutaj Kancer kontra kontrolny paladyn.
O, jaka ręka. Dwa zombiczały? Może nawet coina.
Jogurtas ma zbanowanego Huntera, a Wargon ma zbanowanego Patrona.
To zobaczę zaraz, co im zostało. O, przepraszam. Przepraszam. Yy, Hunt...
A
Huntera, tak?
Jogurtas, Jogurtas spuścił ostre antyagro w postaci dwóch zombiczałów z coina.
Paladin, Warlock, Warrior. Hunter, Druid, Warlock. No, to jest przekleństwo dla Huntera.
Więc, więc za, zamknie cały początek tego.
Dajecie, chłopaki, no dają, dają. Ile siły w kościach. Zombiczała. O, może, może będzie miał jak sczyścić. O.
No bo dołożyłby tylko dwa ataki i tak musiałby użyć dwóch ataków tego zombie ciała żywego, a w tego mniej żywego i tak wystarczył jeden, czegokolwiek.
Albo założyć glawizukę, zaatakować face'em w tego prawie żywego, a drugim zaatakować token i zostać z jednostką na stole i...
Mam wrażenie, że tutaj zaraz Wargon będzie miał więcej jednostek na stole niż Hunter. Jak to tak dalej pójdzie.
Niż paladyn.
Znaczy tak, Jogurtas będzie miał więcej niż Wargon.
Aha, w tym sensie.
Znaczy, że Paladyn więcej niż Hunter, no bo na razie wszystko czyści tym zombiczałem, nie?
Jasne. No już skończyły się zombiczała.
No ale jest trzecia tura, Paladyn też ma całkiem sporo jeszcze życia. Jeszcze jeden, no zobaczymy. Mniej żywy zombie, tak. No ja tak powiedziałem przecież, że mniej żywy zombie, ten, który miał na inne życie.
No tak.
Mniej żywy zombie. <laughs> Kapa.
Kappa, kappa. No i teraz czy poleci nożyk?
No, czy, czy skill poleci? Jogurtas trafił?
Nie, nie trafił.
No i lipa.
Nie tym razem.
No tutaj Wargon B M, dziękuję. Jak to Hunter, jak to Rexor.
Chłopaki się znają, to mogą się B M-ować ile wlezie.
No tutaj Face'em czyści tego.
Wszystko w miłej atmosferze.
Mad Scientist kolejny trzy dobija w tego. No Paladyn chowa się za Sludge'em i czyści Mad Scientista.
Ale Belcher spokojnie go zczyści.
Zaraz zobaczymy, jaka pułapka skoczyła.
Sprawdź trap, trapa u tego, u, u Huntera.
W sumie dobrze wyglądaliśmy. U Huntera trapem jest Freezing Trap, więc nie może ten atakować w ogóle na razie, ten Sludge Belcher.
Freeze. I Slim wróci na rękę prawdopodobnie. No to Hunter ma tą grę jakby trochę w kieszeni już.
No, bo na lwa nie ma odpowiedzi na razie.
No. Sylwanka.
No i Lipton.
Odpowiedź na, czy to jest odpowiedź na, dobra na lwa? Nie.
No ale dostaje teraz sześć plus pięć to jest jedenaście. Strzał z łuku. A, bo z Sludge Belchera wsadził nowego.
Za sześć, no.
No to teraz akurat było.
Chyba Jugglera bym zagrał tutaj tak samo, no. Juggler plus yy, skillshot ewentualnie, no.
Nie no, Night Jugglera im szybciej wsadzić, tym lepiej.
Żeby cisnąć.
Ja bym chyba nawet nie używał skilla, tylko rzucił Leper Gnoma, żeby rzucić kolejny, no, kolejny damage.
Tak, tak. Leper Gnoma?
Plus dwa nawet jak zginie od konsekracji, nie zaatakuje ani razu, czyli trzy damage'u więcej niż w ogóle.
Już jest koniec gry.
A, no i Jogurtas pada.
<laughs> To będzie, będzie bardzo szybki finał, wiesz?
No, chyba tak.
<laughs> Chyba tu się nie ma co się ten...
To Jogurtas...
Jogurtas przegrał, a myślałem, myślałem, że będzie miał lepszą sytuację.
No tak to jest, tak, tak to jest, jak się nie banuje Huntera.
Ale myślałem, że, że grając dwoma zombie czoła...
Szybki pierdol. <laughs> Czyli Wargon, no tak, było dwóch zombie czarów, a mimo to ona nie wystarczyło i to z coina w dodatku, więc oni stali od pierwszej tury.
No tak, tak, tak.
No, Wargon tutaj pocisnął, traci Huntera, ale ma jedną grę już wygraną.
Tutaj mamy ciekawostkę od L K Z jeden, że chłopaki nawet ćwiczyli razem przed turniejem. I wygrywał Wargony. Ale może Adaś to odkręci.
Może Adaś No teraz Warlock, Warlock, zobaczymy.
<laughs> Dobrze, wiadomo.
Wiemy, że Jogurtas gra Zo,
Tak, tak, tak. Dobra, no na razie.
a Wargon też gra Zo. Czyli Zo kontra Zo.
Za kontra za.
Zobaczymy, kto, kto lepiej poprowadzi ten deck.
Ja myślę, że Jogurtas, bo ma większego farta. <laughs>
<laughs> No tak, Bane of Doom Mal'Ganis.
No tak.
<laughs> Potem jak poprzedni Mal'Ganis zginął do doktora Booma. <laughs> I już jest na pierwszej ręce Mal'Ganis, tylko że te, akurat teraz trochę zapycha.
Bo on czeka na dziewiątą turę.
No chyba na czwartą jest Void Cholera.
Albo na czwartą, no tak, tak. Będzie chyba W Z W tutaj. Chociaż nie, jajko, no.
Znaczy ja też bym wsadził się zawsze jajko, bo Voidwalker by zginął od Impa, nie zabijając go.
Dopałka i trade?
To sobie trzy jeden, zabijający trzy dwa zabiłby jeden trzy.
Tak.
No, także tutaj oczywiście.
Chyba że położyłby drugiego impa. Mają bardzo podobną rękę w ogóle, no nie?
No tak, ale to jajko akurat uważam, że to było najlepsze zagranie. Bo ma Power Overwhelming, dokładnie na jajko.
Ooo. Wargony ma już Bane of Doom.
Więc teraz nie dość, że zabija Taunta, zyskuje cztery cztery, to jeszcze ma na Impa za jeden trzy dwa.
Jajk, no impa, impa, dokładnie tak. Jeszcze żeby miał jeden many, to jeszcze by był w ogóle w domu.
Więc teraz jest trzy dwa do cztery cztery trzy dwa do trzy dwa dwa jeden, więc no lepiej dochodzi na ten Wargon. No jeszcze stop decku Inga
Pytanie dla Twitcha to jak powinien się nazywać klan Wargony Jogurtasa? Jaki, <laughs> jaki Dream Team powinien się nazywać?
Dream Team.
Jeszcze taka ciekawostka, to są dobre ziomki między sobą i między mną. Oboje zasługują na zwycięstwo, nie mogę ani jednemu, ani drugiemu kibicować. A my możemy kibicować.
Zostało najwyżej twojego kota.
A.
A, okej, dobra.
Jakieś dziwne wyznania na Twitchacie. <laughs>
No mają fanów swoich, no już Wargony trzeci raz z rzędu jest w finale, to już swój fanklub powinien dopisać sobie F C, jak Vex przy niku, jako fanklub, tak.
No, Vex Fan Club. <laughs> Vex Fan Club, no.
Nie, nie, sorry, ja nie chciałem tego.
No i teraz Mal'Ganis, co?
Organiz leci.
Mal'Ganis.
Jaraxxus! <laughs>
Uuuu! <laughs>
O, to fart, fa, fart nie opuszcza tutaj Jogurtasa.
Ojej. O, i zobaczymy z drugiej strony.
A, Mal'Ganis!
Wow! <laughs> Co się dzieje? <laughs> What the fuck?
O.
<laughs>
R N G Jesus teraz się mści na Jogurtasie za poprzednią grę z C L S-em. <laughs>
O Jezu, co się dzieje? <laughs>
Dwa Bane of Doom pod rząd i ze wszystkich demonów wskakuje najpierw Jaraxxus, a potem Mal'Ganis. <laughs>
O Jezu.
Idź pan w chuj. <laughs> Te berlaki.
Bardzo dobre zagranie.
Tak, Vargo pokazał skilla. Mówisz, że you face Jaraxxus, to teraz you face Mal'Ganis. <laughs> O, fakt, że no, następny, żeby Buma zagrał, no, Jogurtas podaje.
Dokładnie. O Jezu. Po grze, no, Jogurtas poddaje. Aż mi szkoda trochę Jogurtasa. <laughs>
Vargon pogromca jogurtów. <laughs>
Ja nie śmiejemy się, to poważne rzeczy są.
Troll siedem.
<laughs> Trący.
<laughs> Kappa.
O Jezu, co to, co to miało być w ogóle?
Dobra, chowam Booma, bo to mi tylko zapasy potrzebne.
To co, co zostało dla ten, dla Wargona? Druid.
Skreślimy tak. Znowu druid. Druid na wszystkie klasy, jakie ma Jogurtas. Co byś wziął? Na druida?
Warlocka Jogurtasa?
Paladyna albo Warlocka.
Patrz, no. Trzeci raz, no.
Warlocka, no. No musi ta Zow w końcu zaskoczyć.
No tak.
<laughs> Ale to jest prawda, jeśli będzie miał bardzo wolną rękę Wargon, to jest w stanie to przepchać. Tylko ten Doomguard jest mega wujowy na tą pierwszą rękę.
Jasne, jasne. <laughs> Szybkie te gry tak się powinny grać, a nie zastanawiać się po dwie minuty.
Szybcy jak u ciebie przy stole, Najtek.
<laughs>
Patrz, Bane of Doom znowu na pierwszy. Znaczy znowu jako karta.
No ja, ja nie wiem, co się dzieje.
To co, Flame i do przodu.
Jogurt Wargony ma na pierwszej turze Shade'a.
Tak.
Ma też swipe'a na zoo.
I wraca na to.
I wrata. Co tu jeszcze trzeba?
I jeszcze do obrony Sludge Belchera potem jest.
Belchera?
Na Innervate'a.
Jakby zabrakło z tego swipe'a.
Tak, jakby no. No myślę, że to kiepską rękę ma Zoe i będzie musiał się tapować.
Ja to, ja to myślałem, że ten finał potrwa z trzydzieści pięć minut co najmniej, a to już minęło siedem minut, jest dwa zero.
Wtedy Adaś dłużej wytrzymał, a nie, oni tylko u Bóg się tak pili razy. <laughs> Ruda z borda. Ruda z brodu czy borda? To pytanie.
Borda? Chyba brodą.
No a tutaj Flame im atakuje, face Wargona, ale już Shade rośnie.
Z Shade'em może być spokojnym.
No ja bym użył Wrata, żeby zabić po prostu Impa i tyle.
Tak, żeby sobie nie robić problemu.
I, i dalej bym sobie trzymał ukrytego Shade'a. Uuu.
Czemu tak zrobił?
Właśnie nie mam pojęcia, czemu odkrył tego.
Ale w sumie to nie jest głupie zagranie, bo swipe i tak wyczyści to, jeżeli to zostanie na cztery jeden, więc nie jest źle.
Tak, no to prawda.
O, jeszcze chochliki to już w ogóle.
No i teraz, ale nie ma pieniędzy na chochliki, bo to jest...
W przyszłej turze. Na Belchera.
Jak, jak, jak będzie cel, jak nie będzie cel.
No to jeszcze w następnej turze.
Zauważ, że jak nie będzie celu na chochliki, to ma albo do wyboru live tap, top deck, albo Argusa na nie wiadomo co zostanie, czyli kiepskie ma bardzo prospekty.
Raczej, raczej nic nie zostanie. Myślę, że Wargony to spokojnie wyczyści.
A w piątej turze, nie wiem, to nie czwarta. No kiepsko, bo nie zosta...
Czwarta to Vanilla, Argus albo Life Tap i nic.
Ale mi chodzi, że dla Wargona nie zostanie na czwartą turę, ale zobaczymy zaraz, jaki top deck będzie. No tu Mal'Ganis, doktor Boom, Bane of Doom, wszystkie karty grube, ale tak jak mówiłem, <laughs> nie zostało celu dla Argusa.
Ten Mal'Ganis Jogurtasa to po prostu przejdzie do historii.
No, to dobiera Dead Call, czyli nie ma co zagrać. A co najśmieszniejsze, Wargon też nie ma co zagrać w tej turze.
A, no to... No, no.
I będzie tylko Hero Power. Tam panowie happy się.
Ale chciałbym więcej takich meczów.
O, Wargon Face is the place. <laughs> Wbija ten. No i teraz to śmieszniejsze, nie może być Bane of Doom, bo znowu nie ma na czym. I znowu nie ma zagrania, patrz.
Tak.
<laughs>
<laughs> O Jezu.
Jezu, to Jogurtas ma tak beznadziejną rękę, to, to tura po turze.
Ale Wargony tak samo.
Ale nie, no teraz, teraz Mićka wsadzi.
<laughs> Tylko że teraz już zagra.
Bo nie ma kasy na tego, na Thaurisana, no.
Thaurisana, no.
No ale Misiek tam.
Ale Bane of Doom i Illidan i G G.
Nie, to chyba najpierw, najpierw chyba implozja, bo już poszedł swipe.
Bane of Doom.
Ja bym implozję w to ładował. Zwłaszcza, że ma potem Dead Coila jakby, znaczy nie, no nie dobije, bo na cztery.
To walnie za dwa. To walnie za dwa. A, nie.
E-sports, no cztery. No. Teraz Misiek trzydzieści taunta i zginie od Dead Coila. W turze Jogurtasa, no.
Tak. Nawet od Bane of Doom zginie.
No, ale też było takie, wiecie, liczenie na to, że z Bane of Doom też naprawdę, no, że leci organizm.
Że wyleci Mal'Ganis, tak? <laughs> I strześci Thaurisana? <laughs>
Tak, i impy się stworzą na trzy trzy, w sumie cztery razy trzy dwanaście.
No tak. <laughs> Nie, spokojnie to zagrywa.
Nie wiem, patrz, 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 chwila zastanowienia się, czy jednak Bane of Doom, czy... Nie.
Bane of Doom to za, za dużo by zabrało mu całą turę praktycznie, nie?
A on teraz może nadal użyć Bane of Doom, patrz. No, e-sports.
Uuuu.
<laughs> E-sports.
I teraz Illidan. Illidan, obstawiam Illidana. No, twoja dusza będzie cierpieć.
O.
<laughs>
No tym razem na farcie nie wyszło.
No, nie weszło, nie tym razem.
No siedem kasy to myślę, że... Keeper, nawet nie wiem, czy Keepera bym użył.
Na siedem kasy dla kogo? Dla Wargona?
No, Miśka i Hero Power, albo nie wiem, Sludge Belcher, Hero Power i Wrath.
Ja
Wrath za jeden, żeby dociągnąć kartę. Tak też można.
Hero Power w, w Voidwalkera i, i Shapeshift w Impa? Można. Tylko że poleci doktor Boom i, i gra się jeszcze przedłuży trochę.
Znaczy ja bym chyba zostawił właśnie Sludge Belchera, czyli tak jak jest teraz, i użył tylko Hero Powera, żeby dodać sobie życie. No, nawet nie wiem, czy bym zaatakował tego. Mi się wydaje, że za dobrą kartą jest teraz tutaj Keeper of the Grove, żeby go używać tako na zasadzie lol sobie strzelę za dwa gdzieś, nie wiem, Impa jeden jeden. Ja bym Keepera zatrzymał, no ale...
No leci, Never Lucky dwa.
Dwa.
No. No tutaj tworzy sobie lepszego taunta. Jogurtas. Nawet go wciska w Sludge Belchera, ale no kiepsko jest.
Ankie- ankieta dla kibiców. Kto wygra mecz?
Tak.
Czy Wargony, czy Jogurtas?
No ale teraz wchodzi Cenarius. Mógłby wsadzić sobie Cenariusa, bo by zbufował plus dwa plus dwa Sludge Belchera.
Tak.
No. I Belcher mógłby zabić któregoś z tauntów. Drugiego taunta by zabił Keeper of the Grove. No i Belcher by ciągle żył jeszcze. Plus masz jednostkę pięć osiem, czyli samego Cenariusa.
Chcę dobrać kartę. Ciekawe, czego szuka.
Czegoś tańszego niż to, co ma na ręce teraz. A no.
Kurwa, i znowu się stroluje. O, nie tym razem.
Snipe.
Nie strollował nas teraz ten. Yy, Hearthstone, nie? Z tym wyborem kart.
Nie, bo to my nie, bo nie spektujemy chyba dlatego, że spektujemy tak jakby Jogurtasa, a Wargon nas tylko zaprosił. A jakbyśmy byli od razu u Wargona, to też nie wiem, to wtedy u kogo to było?
Aha, aha. Nie wiem.
U Taksuna tylko wywalało.
Niech.
Cztery razy było. Za każdym razem, za każdym razem ta karta zostawała z wyboru. Na tym, no tutaj beznadziejnie, bo całą turę Sludge Belchera przepycha, a sama piętnaście życia tylko.
Buma położy, nie?
Fakt, że ma dużą przewagę w kartach na ręce.
No i co, Boom i Mal'Ganis wyleci? Nie, Boom i...
<laughs> Bo mi do, bo mi do mówię.
O, sorry, Boom i Doomguard.
Wciąż jest Mal'Ganis i następną turę.
Ale on chce ścieścić tego, tego Loteba na pewno.
Ja domyślam się, bo się boi, że go po prostu zajedzie kombem.
No już się napisał dobre zagranie. Ojej, jakby pierwsza część komba? <laughs> Doomguard schodzi, swipe czyści stół.
Teraz ma, ma dziesięć obrażeń na ręce, bo ma swipe i combo. Jak użyję teraz Hero Powera, żeby go stuknąć w twarz.
cztery, osiem.
I czekaj, wystarczy, żeby postawił miśka w formie tego.
jedenaście obrażeń mu.
Wystarczy, żeby użył miśka w formie szarży.
Szarży.
I zadał teraz sześć, nawet z Hero Powerem siedem.
Tak.
I wtedy Jogurtas nie dobiera taunta i przegrywa grę w następnej turze od komba samą Force of Nature i swipe.
Tak, tak, tak. Nie, no położy Mal'Ganisa i ten, i będzie żył. Wtedy, wtedy nie zdejmie go nawet ten Force of Nature bez komba nie zdejmie Mal'Ganisa.
No też prawda, do tego no. Tylko nie wiesz, że ma, ma Mal'Ganisa oczywiście na ręce. <laughs> Jogurtas.
Jogurtas bez Mal'Ganisa.
Zobaczymy. Kurde, muszę go wykraftować w końcu.
Czemu Jogurtas się nazywa na Hearthstone przez J, a u nas jest przez Y?
No właśnie nie wiem, ty mówię, że przez ja tam mówię, czy przez Y u nas nas zapisany jest.
Nikt nie głosuje.
Nie mają supporterów w ogóle. Patrz, leci już teraz swipe.
No i będzie jedenaście na face. Nie, gdzie swipe poleciał? W co poleciał?
Jednostki.
W jednostki, a to nie.
Co mi powiedział jednostki?
O, czyżby? cztery plus.
No ciekawe, czy użyje dwóch Power Overwhelming. Nie, bo chyba chce wsadzić Mal'Ganisa.
Nie, myślę, że nie.
No.
Ale Mal'Ganis tak zejdzie niestety. Szkoda, że nie ma już tego na left tapa, nie? Szkoda, że nie ma e, many.
Uuuu.
Uuuu.
Czyli dwa, dwa drzewce zabijają Mal'Ganisa, a tamten drzewiec albo zabija pająka, albo idzie na face.
Never lucky. I za mało. Ale to już jest wygrana gra dla Wargony, mając Cenariusa na ręku.
No, wszystko zamienił i wszystko na face cztery. Mógł na czterech zostawić, nie?
No i nie chcę nic mówić, ale Wargonen zgarnie trzeci, trzeci turniej z rzędu.
No.
Trzeci turniej z rzędu. Powinien do, jakiś Hall of Fame zostać wprowadzony jako pierwszy albo coś takiego, nie wiem.
No a tutaj Imgang Bossa wsadza z Abusivem.
I pewnie się podda, bo Jogurtas nie lubi dostawać w, w tiry.
<laughs> Who the fuck is this sick? Coś tam.
Jogurtas nie ma szczęścia, zawsze przegrywa z Wargonem, nie?
No.
W turnieju naszych.
Za każdym razem, dokładnie.
Musi się, musi się odegrać w końcu. Nie miał szczęścia, no chłopak.
No, Wargon zdejmuje słuchawki, bo taki B M, że już nie musi nawet grać.
Tak, że może nawet...
Mo może casterów już słuchać, żeby ten, <laughs> żeby, żeby wygrać. O, Moganie.
O! Ja chcę to zobaczyć, chcę zobaczyć Malganisa.
<laughs>
Jezu, daj Malganisa. Daj Malganisa. Nie.
Nie, ale dobiję mu atak.
I to będzie trzy zero dla Wargony.
No.
Brawo, brawo.
Wychodzimy przed lokal. <laughs>
Wychodzimy przed lokal, dokończymy to.
A ty farcie pierdolę.
Szkoda, że tak szybko. No szkoda, ale... ale...
Dobrze, ja wrócę się do domu.
Trwało to piętnaście minut, no. Dobrze, dobrze, zaraz będziemy dzielić nagrody. Ja już się z wami pożegnam na streamie. Zapraszam was na turniej w następną niedzielę o jedenastej. Będziemy grali ostatni qualifier do y, turnieju Blizzarda.
Piękne te bo był najpierw Jaraxxus, a potem Wargon, <laughs> to samo i Malganis.
Komentowali dla was Kowal i Virgo. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.
Także dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. W sobotę.
Tak.
Tym razem w sobotę.
Nie, w niedzielę.
A, w niedzielę, przepraszam, w niedzielę, tak.
W niedzielę.
Czyli równo za tydzień się widzimy.